Drogi Skorpionie, droga dziewczyno Skorpionie, dzisiaj przy piątku 13 wyciągamy szczęśliwą kartę dla każdego znaku zodiaku i dla Ciebie mam ósemkę denarów. Widzimy tutaj rzemieślnika, który w pocie czoła rozwija swoje rzemiosło. Akurat wydaje się to na pozór bezsensowne, bo on przybija złote monety do jakiegoś drzewa. No ale metafora byłaby taka, że nawet jeśli masz najbardziej na świecie odjechane hobby, to tego się trzymaj, bo być może dla jakiejś grupy skorpionów to hobby może się okazać na przykład zyskowne, albo przede wszystkim, co zawsze jest najważniejsze, może sprawiać Ci po prostu wielką radość i być na przykład odskocznią od monotonii na przykład Twojej pracy zawodowej. Bo hobby zazwyczaj oczyszcza nam głowę, sprawia, że czujemy się spełnieni, że czujemy, że myślami odpływamy gdzieś indziej. No chyba taka jest idea hobby, ja to tak na przykład rozumiem. Drogi Skorpionie, życzę Ci tego, co dla Ciebie jest potrzebne i pozdrawiam serdecznie. Dobranoc albo dzień dobry, w zależności od tego, kiedy to będziesz oglądać.